Czy kiedykolwiek czułeś tę frustrację, widząc, jak kobieta nagle traci tobą zainteresowanie? Jakby z dnia na dzień stałeś się niewidzialny? Zwróć uwagę na to, co ci teraz ujawnię, bo to całkowicie zmieni twoją grę. Wyobraź sobie, że jesteś mentalnym wirusem. Nie byle jakim wirusem, ale tym ultrarzadkim typem, który raz zainstalowany w jej umyśle rekonfiguruje wszystkie obwody mózgowe tak, by myślała tylko o tobie. Budzi się, myśląc o tobie. Zasypia, śniąc o tobie. I przez cały dzień każda drobna rzecz przypomina jej o tobie. Brzmi to niemożliwie? Obudź się, stary. To dzieje się cały czas. Tyle, że zazwyczaj to nie ty wywołujesz tę obsesję. To inny facet. Facet, który rozumie psychologiczne wyzwalacze, których cię teraz nauczę. Wiesz, jaki jest twój największy problem dzisiaj? Jesteś przewidywalny, zbyt dostępny, zbyt łatwy. A kobiecy mózg, biologicznie rzecz biorąc, nie ceni tego, co łatwe. Ceni to, co jest rzadkie, to, co jest wyzwaniem, to, co aktywuje jej obwody nagrody w sposób przerywany. Stoisz tam, zawsze odpowiadasz natychmiast, zawsze dostępny, zawsze mówisz tak, a potem zastanawiasz się, dlaczego znika, dlaczego stygnie, dlaczego wrzuca cię do friendzone. Chcesz poznać surową prawdę? Robisz wszystko źle. Działasz na starym, przestarzałym programowaniu, które czyni cię kolejnym w tłumie. Kolejnym miłym facetem, o którym zapomina przy następnym swipe'ie. Ale spokojnie, nadal masz czas, żeby odwrócić tę grę. Po latach studiowania psychologii behawioralnej i wzorców kobiecej atrakcyjności rozszyfrowałem kod. Odkryłem pięć głównych wyzwalaczy, które przekształcają każdego zwykłego mężczyznę w niezapomnianą obsesję w umyśle każdej kobiety. I nie, nie mówię o taniej manipulacji ani sztuczkach podrywaczy niskiej kategorii. Mówię o czystej psychologii, nauki stosowanej, strategiach, które aktywują najbardziej pierwotne instynkty kobiecego mózgu. Jesteś gotów na tę wiedzę? Bo to, co teraz udostępnię, to informacja, którą opanowało niewielu mężczyzn na świecie. To rodzaj sekretu, który oddziela mężczyzn magnetycznych od niewidzialnych, niezapomnianych od tych do wyrzucenia. Zacznijmy od pierwszego wyzwalacza. jeden. Strategiczna próżnia emocjonalna. Zwróć na to uwagę. Kobiecy mózg działa jak emocjonalny radar, nieustannie poszukujący bodźców. Kiedy jesteś zawsze obecny, zawsze dostępny, stajesz się szumem w tle. Ale kiedy tworzysz strategiczne próżnie, kiedy znikasz w odpowiednim momencie, dzieje się coś fascynującego. Jej mózg wchodzi w tryb poszukiwania, zaczyna cię szukać. Zastanawiać się, gdzie jesteś, co robisz, z kim jesteś. I im więcej o tobie myśli, tym silniejsze staje się połączenie neuronalne związane z twoim wizerunkiem. Badania pokazują, że znacznie więcej myślimy o ludziach, którzy pozostawiają nas z nierozwiązanymi pytaniami, niż o tych, którzy dają nam wszystkie odpowiedzi. To jak piosenka, która utknęła w głowie właśnie dlatego, że nie pamiętasz jej końca. Musisz być tą niekompletną piosenką w jej umyśle.
Wiesz, kiedy wysyłasz wiadomość, a ona odpowiada po godzinach? I ty tam stoisz, sprawdzając telefon co pięć minut? To dokładnie to, co musisz sprawić, żeby ona poczuła. Ale w sposób strategiczny, obliczony, nieprzypadkowy. Czy to ma dla ciebie sens? Dwa. Kotwiczenie emocjonalne wysokiej intensywności. Oto sekret, którego prawie nikt nie zauważa. Kobiecy mózg nie rozróżnia zbyt dobrze emocji wywołanych przez ciebie, a emocji z tobą związanych. Jeśli czuje adrenalinę, ekscytację, strach lub jakąkolwiek intensywną emocję, gdy jest z tobą, jej mózg skojarzy te doznania z twoją obecnością. Dlatego spotkania w parkach rozrywki, horrory czy aktywności z adrenaliną działają tak dobrze. To nie elegancka kolacja tworzy obsesję. To emocjonalna kolejka górska. Musisz być facetem, który wnosi emocje, których ona nie znajduje w swoim codziennym życiu. Nie mówię o dramacie czy zamieszaniu. Mówię o pozytywnej intensywności emocjonalnej, zmieszanej z obliczoną nieprzewidywalnością. Pamiętasz, kiedy byłeś kimś obsesyjnie zafascynowany? Założę się, że nie było to z powodu monotonnej rozmowy o pogodzie. To dlatego, że ta osoba poruszyła twoje emocje w sposób, którego się nie spodziewałeś. Musisz być dla niej tym emocjonalnym wyzwalaczem. Twórz momenty wysokiej intensywności. Potem znikaj. Pozwól jej to przetrawić. Pozwól jej tęsknić. Kiedy wrócisz, przynieś więcej intensywności. Potem znikaj ponownie. To właśnie ten cykl tworzy emocjonalne uzależnienie. Czujesz moc tego? trzy. Zasada odwróconej walidacji. Szybko i bardzo uważnie posłuchaj tego punktu. Większość mężczyzn spędza całe życie, szukając kobiecej walidacji, komplementując, pochlebiając, błagając o uwagę. A to jest dokładnie to, co zabija wszelkie szanse na stworzenie obsesji. Kobiecy mózg jest zaprogramowany, aby cenić mężczyzn o wysokiej wartości. A mężczyźni o wysokiej wartości nie szukają walidacji. Oni są walidacją. Musisz całkowicie odwrócić tę dynamikę. Zamiast szukać jej aprobaty, spraw, by ona szukała twojej. Ale jak? Prosto. Poprzez przerywane wzmocnienie. Czasami wykazujesz zainteresowanie. Czasami wydajesz się odległy. Czasami komplementujesz. Czasami nawet nie zauważasz jej nowego ubrania. Ta kontrolowana niespójność aktywuje te same obwody mózgowe, których kasyna używają do tworzenia uzależnień u graczy. Ona nigdy nie wie, kiedy otrzyma twoją walidację, więc ciągle próbuje, ciągle szuka. Ciągle ma obsesję na punkcie zdobycia twojej pełnej aprobaty. Badania pokazują, że przerywane nagrody są nawet trzy razy bardziej uzależniające niż nagrody konsekwentne. To czysta biologia. Jej mózg nie może się oprzeć. Ale bądź ostrożny.
Nie mówię o byciu dupkiem. Mówię o selektywności w swojej uwadze. O tym, by twoja walidacja była na wagę złota. Kiedy komplementujesz rzadko, ale w sposób prawdziwy i konkretny, każdy twój komplement staje się wydarzeniem w jej umyśle. Będzie pamiętać dokładnie, co powiedziałeś, jak powiedziałeś, kiedy powiedziałeś. Zauważyłeś już różnicę? cztery. Obliczona, magnetyczna tajemnica. Chcesz wiedzieć, co zabija wszelkie możliwości obsesji? Bycie otwartą księgą. Opowiadanie całego swojego życia na pierwszym spotkaniu. Odpowiadanie na wszystkie jej pytania z pełnymi szczegółami. Kobiecy mózg jest naturalnie ciekawy, a niezaspokojona ciekawość staje się obsesją. Dlatego seriale z cliffhangerami tak uzależniają. Dlatego spoilery psują filmy. Musisz być serialem z wieloma cliffhangerami. Nigdy nie opowiadaj wszystkiego. Zawsze zostawiaj pytania w powietrzu. Wspomnij coś interesującego i zmień temat. Zacznij historię i powiedz, że opowiesz innym razem. Miej hobby, których ona nie rozumie całkowicie. Przyjaciół, których nie zna. Miejsca, do których chodzisz, nie wyjaśniając zbyt wiele. Nie mówię, żeby kłamać. Mówię o dawkowaniu informacji. O byciu strategicznym w tym, co ujawniasz i kiedy ujawniasz. Pomyśl o tym jak o tańcu. Robisz krok do przodu, dwa do tyłu. Pokazujesz trochę, ukrywasz dużo. Każde ujawnienie o tobie powinno być poprzedzone trzema nowymi tajemnicami. Będzie próbowała cię rozszyfrować. I im więcej próbuje, tym więcej czasu spędza na myśleniu o tobie. Im więcej czasu myśli o tobie, tym silniejsza staje się obsesja. Czy to ma teraz sens? pięć. Kontrola ramy emocjonalnej. To być może najpotężniejszy ze wszystkich wyzwalaczy, a także ten, który prawie nikt tak naprawdę nie opanowuje. Rama to zasadniczo to, kto kontroluje emocjonalną rzeczywistość interakcji. Większość mężczyzn wchodzi w emocjonalną ramę kobiety. Jeśli ona jest zła, oni stają się defensywni. Jeśli ona jest odległa, oni stają się zdesperowani. Jeśli ona testuje, oni stają się niepewni. Musisz zrobić coś przeciwnego. Ty definiujesz ramę. Ty kontrolujesz energię emocjonalną. Ona wchodzi w twój świat, a nie na odwrót. Jak to zrobić? Po pierwsze, musisz być autentycznie w porządku sam ze sobą. Nie da się udawać ramy. Albo ją masz, albo nie. A jeśli jej nie masz, musisz ją zbudować. Po drugie, nigdy nie reagujesz emocjonalnie na jej testy. Kiedy próbuje cię sprowokować, ty się śmiejesz. Kiedy staje się odległa, ty stajesz się jeszcze spokojniejszy. Kiedy próbuje wzbudzić w tobie zazdrość, ty demonstrujesz absolutną pewność siebie. Ta kontrola emocjonalna jest magnetyczna dla kobiecego mózgu, ponieważ podświadomie wie ona, że mężczyzna, którego nie można emocjonalnie zachwiać, jest mężczyzną o wysokiej wartości. To mężczyzna, który może chronić, prowadzić, zapewnić bezpieczeństwo emocjonalne. A oto sekret w sekrecie.
Kiedy utrzymujesz swoją ramę solidną, ona zaczyna emocjonalnie krążyć wokół ciebie. Jej emocje zaczynają zależeć od twoich. Twój nastrój definiuje jej nastrój. Twoja energia definiuje jej energię. Wtedy obsesja osiąga maksymalny poziom. Potrafisz sobie wyobrazić tę moc? Teraz wiem, co pewnie myślisz. Czy to nie jest manipulacja? Czy to nie jest nieetyczne używanie psychologii do tworzenia obsesji? Pozwól mi wyjaśnić jedną rzecz. Manipulacja to kłamanie, oszukiwanie lub szkodzenie komuś, aby osiągnąć to, czego chcesz. To, czego cię uczę, to jak być autentycznie bardziej atrakcyjnym. Jak aktywować naturalne wyzwalacze atrakcyjności, które już istnieją w jej mózgu. Nie tworzysz czegoś fałszywego. Po prostu prezentujesz swoją wartość w sposób, który kobiecy mózg może przetworzyć i docenić. To jak nauczenie się mówić językiem emocjonalnym, który ona rozumie. Poza tym, pomyśl ze mną, ona nie chce przewidywalnego i nudnego mężczyzny. Ona chce czuć emocje, chce czuć wyzwanie, chce czuć to mrowienie w brzuchu. Dajesz jej dokładnie to, czego pragnie, nawet jeśli nie potrafi tego wyrazić słowami. Ale oto ważne ostrzeżenie. Ta wiedza jest zbyt potężna, by używać jej nieodpowiedzialnie. Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Użyj tego do tworzenia prawdziwych połączeń, a nie do zabawy czyimiś uczuciami. Teraz porozmawiajmy o pełnej strukturze. Cykl nieuniknionej fiksacji. Po pierwsze, potrzebujesz zapalnika ciekawości. Dzieje się to przy pierwszym kontakcie. Musisz być inny niż wszyscy inni mężczyźni, których ona zna. Nie próbuj imponować. Po prostu bądź intrygujący. Zadawaj pytania, których nikt nie zadaje. Miej zaskakujące opinie. Demonstruj wartość, nie wyjaśniając, skąd pochodzi. Potem przychodzi kotwiczenie emocjonalne. Twórz intensywne doświadczenia. Niezwykłe randki, przygody, niespodzianki, chwile, które zapamięta na zawsze. Kojarz swoją obecność z emocjami, których nie czuje z nikim innym. Następnie stosujesz przerywane wzmocnienie. Przeplataj bliskość z dystansem, ciepło z obliczoną chłodem, całkowitą uwagę z pozornym brakiem zainteresowania. Trzymaj ją zawsze w niepewności co do tego, gdzie jesteście, co naprawdę czujesz. Wreszcie ustanawiasz pętlę poszukiwania. Spraw, by to ona inicjowała rozmowy. Ona sugerowała spotkania. Ona szukała twojej uwagi. Ty tylko pozwalasz lub nie. Ty jesteś nagrodą, nie łowcą. Ten cykl, prawidłowo wykonany, jest praktycznie niezawodny. Wiesz dlaczego? Ponieważ działa z naturą kobiecą, a nie przeciwko niej. Nie zmuszasz niczego. Po prostu tworzysz idealne warunki do naturalnego rozkwitu obsesji. Ale jest jeden kluczowy szczegół, który musisz zrozumieć. Czas to wszystko. Nie możesz zastosować wszystkich tych wyzwalaczy naraz. Musi to być stopniowe, subtelne, jak symfonia, która powoli narasta, aż osiągnie kulminację. Na początku jesteś tylko intrygujący, inny, Ona cię zauważa, ale jeszcze nie jest emocjonalnie zaangażowana. Wtedy zaczynasz tworzyć pierwsze próżnie, pierwsze obliczone niespójności. W miarę jak ona wykazuje większe zainteresowanie, zwiększasz intensywność emocjonalną spotkań, ale także zwiększasz okresy nieobecności. To gra w przeciąganie liny, która utrzymuje ją zawsze w emocjonalnej nierównowadze. A ta nierównowaga to czyste złoto, ponieważ niezrównoważony mózg obsesyjnie szuka równowagi. A jeśli ty jesteś źródłem zarówno nierównowagi, jak i równowagi, ona potrzebuje ciebie, aby czuć się kompletną. Dostrzegasz geniusz tego? Ale pozwól mi opowiedzieć o fatalnym błędzie, który popełnia większość. Uczą się tych technik i stają się mechaniczni. Robotycy tracą naturalność. I wtedy nic nie działa. Musisz przyswoić te zasady, aż staną się częścią tego, kim jesteś. Nie chodzi o podążanie za scenariuszem. Chodzi o zrozumienie psychologii i stosowanie jej w sposób organiczny, dostosowany do każdej sytuacji. Każda kobieta jest wyjątkowa. Każda interakcja jest inna. Ale zasady psychologiczne są uniwersalne. Kobiecy mózg reaguje na te wyzwalacze niezależnie od kultury, wieku czy osobowości. Kwestia polega na kalibracji intensywności. Niektóre kobiety potrzebują więcej tajemnicy, inne więcej push and pull, inne więcej kotwiczenia emocjonalnego. Musisz nauczyć się czytać sygnały i dostosowywać swoją strategię. A oto kolejny sekret, który niewielu stosuje poprawnie. Musisz mieć inne opcje. Rzeczywiste lub postrzegane. Obsesyjna kobieta zawsze wie, w głębi duszy, że mężczyzna, na punkcie którego ma obsesję, może mieć każdą. Nie musisz jej tego wytykać, ale ona musi zauważyć, poprzez małe sygnały, że jesteś pożądany, że inne kobiety cię chcą, że wybierasz bycie z nią, a nie musisz. To aktywuje kobiecy instynkt rywalizacji. A rywalizacja zwiększa postrzeganą wartość. Im bardziej ona myśli, że inne kobiety cię chcą, tym bardziej ona cię chce. To podstawowa psychologia ewolucyjna, ale uważaj, żeby nie przesadzić. Jeśli będziesz wyglądał na kobieciarza, ona straci szacunek. Sekret polega na byciu selektywnym, ale posiadaniu opcji. Byciu wiernym, gdy jesteś w związku, ale nigdy nie wydawaniu się zdesperowanym lub bez alternatyw. Nadążasz za rozumowaniem? Teraz pomyśl o prawdziwej sytuacji. Ona jest w domu, w piątek wieczorem. Telefon wibruje. Jej serce przyspiesza, myśląc, że to ty. Ale to nie ty. I czuje ukłucie rozczarowania. Bierze telefon i prawie wysyła ci wiadomość. Ale nie wysyła, bo wie, że możesz nawet nie odpowiedzieć albo zająć godziny. Otwiera twój Instagram, widzi twoje stories. Próbuje rozszyfrować, gdzie jesteś, z kim jesteś, co robisz. Każde twoje story to zagadka, którą musi rozwiązać. Ogląda je trzy, cztery razy. Szuka wskazówek, szczegółów. Pół godziny później nie wytrzymuje. Wysyła swobodną wiadomość. Ty ją widzisz, ale nie odpowiadasz natychmiast. Ona widzi, że jesteś online. Rozmawiasz z kimś, ale nie z nią. Niepokój narasta. Co robisz? Dlaczego nie odpowiedziałeś? Czy straciłeś zainteresowanie? Czy masz inną?
Dwie godziny później odpowiadasz coś krótkiego, zabawnego. Co nie odpowiada na jej pytanie, ale zadaje inne. Ona odpowiada natychmiast. Ty widzisz i znowu znikasz. Ten cykl niepokoju i ulgi jest bardziej uzależniający niż jakikolwiek narkotyk. Jej mózg utyka w tej pętli, zawsze czekając na kolejną dawkę ciebie. Zawsze niepewna, kiedy ją otrzyma. Czy to okrutne? Nie. To strategiczne. I w głębi duszy tego właśnie chcę czuć. Chcę emocjonalnej kolejki górskiej. Chcę wyzwania. Chcę musieć zdobywać cię każdego dnia. Mili i przewidywalni mężczyźni są zapominani. Mężczyźni, którzy rozumieją te psychologiczne wyzwalacze, stają się niezapomniani, obsesyjni, magnetyczni. Wybór należy do ciebie. Nadal być jednym z wielu, albo stać się jedynym. Ale zanim zaczniesz to wszystko stosować, pozwól, że dam ci kilka ważnych końcowych wskazówek. Po pierwsze, musisz autentycznie lubić siebie. Nie da się stworzyć obsesji u innych, jeśli sam nie masz obsesji na punkcie swojego życia. Miej ciekawe hobby, ambitne cele, życie, które warto przeżyć. Kiedy twoje życie jest fascynujące, ty naturalnie stajesz się fascynujący. Kiedy masz cel, naturalnie przyciągasz tych, którzy go nie mają. Po drugie, nigdy nie pozwól, aby jej obsesja stała się twoją obsesją. W momencie, gdy masz obsesję na punkcie tego, by ona miała obsesję, przegrywasz, bo wtedy wchodzisz w jej ramę. Stajesz się potrzebujący, a potrzeba zabija atrakcyjność. Zawsze stawiaj swoje życie na pierwszym miejscu. Ona jest niesamowitym uzupełnieniem twojej podróży, a nie ostatecznym celem. Ta mentalność jest kluczowa dla utrzymania właściwej ramy. Po trzecie, wiedz, kiedy przestać. Obsesja ma termin ważności. Jeśli będziesz utrzymywał te wyzwalacze aktywne na zawsze, albo ona oszaleje, albo się znudzi. W pewnym momencie, gdy związek się rozwinie, musisz zapewnić więcej bezpieczeństwa emocjonalnego, więcej spójności. Użyj tych technik do stworzenia początkowej atrakcyjności, do ustalenia swojej wartości, do zapewnienia, że ona widzi cię jako nagrodę. Ale potem, stopniowo, buduj bardziej solidne i zdrowe połączenie. Widzisz, jak to jest ważne? Pamiętasz początek, kiedy mówiłem o byciu mentalnym wirusem? No właśnie. Teraz masz kod genetyczny tego wirusa. Wiesz dokładnie, jak zainfekować jej umysł, jak rozprzestrzenić się na wszystkie jej myśli, jak sprawić, by budziła się i zasypiała, myśląc o tobie. Ale z tą mocą wiążą się wybory. Możesz użyć tego do dobra lub do zła. Możesz tworzyć głębokie i znaczące połączenia. Albo możesz zostawić ślad złamanych serc. Dałem ci narzędzie. To, co z nim zrobisz, definiuje, kim jesteś. Ostatnia rzecz. Ta wiedza, którą dzisiaj się z tobą podzieliłem, jest ultra rzadka. Niewielu mężczyzn na świecie rozumie te mechanizmy psychologiczne dogłębnie.
Jeszcze mniej potrafi je mistrzowsko zastosować. Teraz należysz do elity. Mniejszości, która rozumie, jak naprawdę działa gra. Która wie, jak tworzyć magnetyczną atrakcyjność, zamiast błagać o okruchy uwagi. Ale wiedza bez działania jest bezużyteczna. Musisz wyjść z teorii i przejść do praktyki. Zacząć powoli. Testować, kalibrować, dostosowywać. Każda interakcja to okazja do doskonalenia swoich umiejętności. I nie frustruj się, jeśli nie zadziała idealnie za pierwszym razem. Nikt nie rodzi się wiedząc. To jak siłownia. Pierwsze dni są dziwne, niekomfortowe, ale z konsekwencją rozwijasz mięśnie, pamięć mięśniową, aż staje się to naturalne. To samo dotyczy tych psychologicznych wyzwalaczy. Na początku będzie to wydawać się wymuszone, obliczone, ale z praktyką staje się częścią tego, kim jesteś. Staje się twoją drugą naturą. A kiedy to się dzieje, kiedy całkowicie przyswoisz te zasady, stajesz się dosłownie niezapomniany. Rodzajem mężczyzny, o którym kobiety rozmawiają z przyjaciółkami, o którym piszą w pamiętnikach, o którym myślą lata później. Chcesz być tym mężczyzną? Więc nie trać czasu. Każdy dzień, który mija bez stosowania tej wiedzy, to dzień stracony. Dzień bycia tylko jednym z wielu. Dzień marnowania swojego potencjału do tworzenia głębokich i obsesyjnych połączeń. Zegar tyka. Ona tam jest, czeka na mężczyznę, który rozumie te wyzwalacze, który wie, jak aktywować obsesję, o której ona nawet nie wie, że może czuć, który zmieni jej życie emocjonalne w coś epickiego. Tym mężczyzną możesz być ty. Powinieneś być ty. Będziesz ty. Ale tylko jeśli zadziałasz. Tylko jeśli zastosujesz. Tylko jeśli zobowiążesz się do opanowania tej sztuki. Polub ten film teraz, zanim zapomnisz. Zasubskrybuj kanał, aktywuj dzwoneczek. Ponieważ to, co dzisiaj udostępniłem, to tylko wierzchołek góry lodowej. Nadchodzi znacznie więcej potężnej wiedzy. I pamiętaj, teraz jesteś mentalnym wirusem. Gdy już wejdziesz w jej umysł, stosując te wyzwalacze, nigdy więcej nie będzie w stanie o tobie zapomnieć. Nigdy więcej nie będzie w stanie cię pokonać. Będziesz niemożliwym standardem, z którym będzie porównywać wszystkich innych mężczyzn. Tego właśnie chcesz? Wiesz więc, co robić. Jej obsesja czeka na aktywację. Masz klucz. Użyj go mądrze.